Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Zobaczcie, gdzie jesteśmy naszymi trzema autkami. Zaraz przyjedzie czwarte. Co dziś robimy, moi drodzy? No zaczyna się okres jesienno-zimowy. No więc wymieniamy nasze stare oponki, które mają jeszcze 2,5-3 mm bieżnika na nowe, piękne, pachnące. Zobaczcie. 16 nowiutkich, pięknych opon. Wielosezonowa opona od Kleberka. Zobaczcie, jakie ma parametry. Tak. Całkiem niezłe. Takie też oponki jeździły na naszych samochodach. Zobaczcie, Weronika i mój tata mi pomagają. No i zobaczcie sobie, moi drodzy, jak wygląda opona po przejechaniu 70 tysięcy kilometrów na nauce jazdy. No nie? Czyli już pora na nią. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, te auta stoją cały czas na zewnątrz. Jak ta opona wygląda tutaj z boku. Opony mają 2 lata, moi drodzy. Przebieg 70 tysięcy. No i zwróćcie uwagę na to, jak ta opona się wytarła. Dlaczego? No bo opona się zużywa, moi drodzy, opona się starzeje. No więc trzeba o tym też pamiętać. Nie tylko wysokość bieżnika się liczy, ale też liczy się to, jak jest eksploatowana, w jakich warunkach. No zobaczcie tutaj, no mogę nawet zdjąć. Tak, no jest różnica. No jest różnica, no nie? Tak. Takie same oponki były tam założone, moi drodzy. Bardzo dobrze się spisywały w warunkach poznańskich. Naprawdę super. Więc rewelacja. Pozdrawiam, Marcin.